Trendy z amerykańskiego internetu, które zmieniają społeczeństwo. Quiet quitting, czyli w dosłownym tłumaczeniu ciche odchodzenie. Jest to trend, a teraz to już może cały nurt, który zaczął się w pandemii i był rozpowszechniany przez media społecznościowe. Ma on związek z przepracowaniem i poczuciem wypalenia zawodowego. Bo w USA obowiązuje, albo już teraz obowiązywała, kultura zapierdolu. Wieczne nadgodziny, mało urlopów, brak płatnego chorobowego czy macierzyńskiego. No i właśnie przez ten czas, kiedy ludzie siedzieli zamknięci w domu, zaczęli myśleć o swoich priorytetach życiowych i doszli do wniosku, że wcale praca nie jest najważniejsza w życiu. Ale na czym dokładnie polega ten trend? Rzucamy wszystko i jedziemy w te przysłowiowe Bieszczady? No nie do końca. Chodzi o to, by pracować dokładnie tyle, ile mamy w obowiązkach. Nic ponadto. Brzmi zwyczajnie, no nie? No więc co to oznacza w praktyce? Zero nadgodzin, projektów, telefonów od szefa po pracy, nic nas nie interesuje w momencie, kiedy tyknęła piąta na zegarze. Po prostu